Ale ty...
Nie, ty mnie zabijesz.
Nie no, tak to nie dam przetestować.
<laughs> A co masz za ammo?
Jedna kulka. E, P S-y.
Zabije mnie to czy nie?
Nie, to jest najgorsze gówno.
Jak?
Dobra, to w tył głowy. <laughs> Odwróć się.
Czekaj, no.
<laughs> Nie zabiję Krzychu.
Nie no, ja mam... O kurwa.
Odwracaj się. To ty!
Nie no, ja mam M osiemset pięć pięć, ale to słabe jest też.
Boss! Kurwa mać. To odwracaj się.
Ale nie w tył głowy.
W tył!
W, w czubek jest naj...
Czubek?
Ale single fire.
O jest.
<laughs> Boże, nie. Mam sneaker.
Single fire. Ała, kurwa. Nie ruszaj się, nie ruszaj się. O.
Boże.
Boże.
Ale mi głupio zrobiło.
Ty, ale ja ci tam pięć sześć jeden zładowałem jak...
A nie, to jest osiem pięć pięć.
No tak, ale też pięć.